Jak diagnoza raka piersi zmienia życie?
No, na pewno jest to bardzo trudny moment, bo nikt z nas w rzeczywistości nie chce być w ogóle pacjentem, a tym bardziej pacjentem onkologicznym, więc ten moment w życiu na pewno jest owiany ogromnym strachem, ogromną niepewnością, bezradnością, chaosem w rzeczywistości i tak naprawdę połączenie tego wszystkiego daje nam ogromną burzę intensywnych emocji, z którymi nawet jeśli jesteśmy stabilnymi osobami w życiu codziennym do tej pory, to ten moment jest momentem bardzo takim destrukcyjnym, który jeżeli nie będzie w odpowiedni sposób zaopiekowany przez wiele osób, to może być ogromnym piętnem na całe życie, ale też sprawić, że to poczucie takiego bezpieczeństwa podczas całego procesu diagnostycznego, a następnie poprzez leczenie będzie niesamowicie trudne dla takiego pacjenta.
Jakie są cele terapeutyczne przy wczesnym raku piersi, a jakie są cele przy raku zaawansowanym?
Chcielibyśmy właśnie w największej liczebności rozpoznawać te nowotwory niezaawansowanej postaci. Niestety w Polsce mamy taką niechlubną liczbę, która wskazuje właśnie na rozpoznawalność tego nowotworu właśnie w stadium już zaawansowanym. To się przekłada przez to, że nie jesteśmy wystarczająco świadomym społeczeństwem, wystarczająco dobrze zaopiekowanym pod kątem edukacyjnym. To też powoduje, że ta grupa pacjentów, do której dedykowane są możliwości badań przesiewowych, nie przychodzi na te badania, nie kontroluje się, odpowiadając nam, że woli nie wiedzieć. Natomiast warto też jeszcze podkreślić, że badania screeningowe typu mammografia jest to badanie, które nie ma na celu spowodowania, że my nie zachorujemy na tego raka piersi, natomiast jego celem jest przede wszystkim rozpoznanie choroby w stopniu niezaawansowanym. I jeżeli mówimy o tym stopniu niezaawansowanym w raku piersi, to mówimy bardzo optymistycznie o tym, ponieważ jest to jeden z najlepiej rokujących nowotworów onkologicznych, dobrze, z dobrą perspektywą szybkiego leczenia, krótszego leczenia, z mniejszym okaleczeniem takiej kobiety i dającym nam taką sprawczość, że my w rzeczywistości wiemy, kiedy ten deadline tego leczenia nam się kończy. I spośród kobiet w rozpoznaniu właśnie we wczesnym raku piersi, w raku z biologią hormonozależną, wysyca nam się grupa pacjentek, to jest około 1400 do 1600 kobiet rocznie, które są we wczesnym raku piersi, ale z wysokim ryzykiem nawrotu choroby. Oznacza to tyle, że mamy duże obawy kliniczne, że właśnie spośród tej grupy pacjentki wrócą na kolejną linię leczenia, co oznacza, że leczenie systemowe, które było im do tej pory proponowane, było systemem leczenia niewystarczającym, co oznacza, że jeżeli mamy Kolejną linię leczenia i o ile jest to wznowa miejscowa, czyli taka forma nawrotu tego nowotworu, która generalnie nie zmienia jakoś wyjątkowo szans na przeżycie w tej chorobie i nadal jest ta wyleczalność, to w momencie, kiedy te pacjentki stają się pacjentkami z przerzutami odległymi, to ich historia zmienia się diametralnie, ich życie zmienia się diametralnie, ponieważ z pacjenta, który był do tej pory z intencją zupełnego wyleczenia, stają się pacjentami z leczeniem paliatywnym, czyli takim, które jest leczeniem skutecznym i trwa do końca ich życia i musimy też w tym leczeniu również zadbać o jakość tego leczenia. Natomiast samo przejście pacjenta z pacjenta, który był pacjentem do zupełnego wyleczenia, a nagle usłyszeć diagnozę, że staje się pacjentem w chorobie przewlekłym, jest niebywale trudne, jest traumatyzujące. I nie powinniśmy tego bagatelizować, skoro wiemy, że mamy taką grupę kliniczną, bo w rzeczywistości terapie uzupełniające, czyli w uzupełnieniu terapię CDK4/6, mogą wesprzeć tego pacjenta w terapii i to będzie powodowało, że my nie będziemy widzieli takiego realnego zagrożenia i nie będziemy w rzeczywistości wyrażać zgody na to, żeby dopuszczać do takich sytuacji. Pacjentki oczekują na tą terapię, zrzeszyły się w niezależnych forach, tam prowadzą swoje dyskusje, tam prowadzą swoje rozważania, tam szukają niestety rozwiązań, w jaki sposób dotrzeć ze swoją potrzebą, obawą do Ministerstwa Zdrowia, ponieważ jakby cała sytuacja będzie miała swoje miejsce kulminacyjne właśnie w Ministerstwie Zdrowia. My rozmawiamy z decydentami jako organizacje pacjenckie, tak naprawdę jako interesariusze już tego systemu, przekazując te wszystkie informacje ze strony pacjentów i ze strony klinicystów. I absolutnie nie jest to forma lobbowania produktu czy wspierania firmy, bo nie możemy w ten sposób patrzeć. My jako Fundacja Omea Life i te grupy, które o tym z interesariuszami rozmawiamy na ten temat, właśnie posługujemy się najnowszymi danymi, najnowszą wiedzą kliniczną. I oczywiście rozmawiamy o tym, że dana terapia jest nową terapią, może być w jakiś sposób mniej rozpoznawalna, mamy jakieś mniejsze doświadczenia z różnymi terapiami nowoczesnymi i tutaj ministerstwo bardzo mocno kładzie uwagę na toksyczność wynikająca z tej terapii i obawy wynikające z tego. Natomiast porównywalnie jak chemioterapia niesie jeszcze większą toksyczność i wszyscy tak w rzeczywistości to znosimy. Jeżeli mówimy o Lekach CDK4-6, no to w rzeczywistości mamy tutaj największy problem z takim życiem codziennym, patrząc poprzez różnego rodzaju rozwolnienia, bo to jest jeden z takich nieprzyjemnych aspektów w tej terapii i skutków niepożądanych. Natomiast z uwagi na to, że te pacjentki są i tak w terapii hormonalnej w długim okresie czasu, nie możemy zapominać, że te terapie, chociażby tamoksifen, najbardziej znany lek, najbardziej popularny, najczęściej stosowany w onkologii, nie ma skutków ubocznych. Ma te skutki uboczne, one również są nieprzyjemne w życiu codziennym, ale są też destrukcyjne. I nie powinniśmy o tym zapominać, że ten lek też nie jest cukierkiem, który możemy sobie swobodnie zażywać. Więc w rzeczywistości należy tutaj bardzo mocno wyważyć. Oczywiście rozumiemy jako interesariusz tego systemu, ale też zwracamy uwagę na wartości kliniczne, ale też na kwotę danego produktu i rozumiemy dużą populację versus wysoka cena za lek w stosunku na przykład do hormonoterapii. Natomiast uważamy, że ta grupa pacjentów, nawet jeżeli ministerstwo zdecyduje się na włączenie tej terapii właśnie we wczesnym raku i zabezpieczeniu tej populacji, która de facto nie jest zabezpieczona tak, jakbyśmy tego oczekiwali, jak mówią wytyczne, to ona się z roku na rok będzie nam zmniejszała, a nie zwiększała w wyniku coraz większej dbałości o edukację i chcemy stworzyć te możliwości takiego zaufania, żeby osoby, które nie są obecnie w diagnozie raka piersi, przychodziły na badania przesiewowe i liczymy na to, że jeżeli tym aspektem będziemy poruszać się w tej przestrzeni, nawet myśląc poprzez kwestie ekonomiczne, to jesteśmy na wygranej.